To jest to połączenie, szczególnie podczas powodzi. Oni wtedy na górę się przeprowadzali i tam przeczekiwali właśnie czas. Jak miały być tutaj wały podwyższane w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym, to zachowały się takie petycje i że oni nie chcą, tak? Oni woleli jak wylało, zalało. Ale mamy spiżarnię, tak? Spiżarnię, gdzie mamy wiele fajnych eksponatów. Między innymi tam na środku jest taka duża kopańka, która służyła do świniobicia.
Mhm.
A jak była powódź, to pływali na niej. Wszystko jednak z tą wodą, tak? I często właśnie jak goście przychodzą, wspominają, jak to właśnie pływali na takich cudach. No i tam beczka do kapusty.
My, my pływać nie pływaliśmy, ale kąpali nas w nich.
Słucham?
My pływać nie pływaliśmy, ale nas w tych kąpali.
No tak, też kąpanie.
Tak, tak.
I dzieci spały, to kopańka i ciasto się
Byliśmy mali.